Zajęcia to półkolonie bilardowe dla dzieci w wieku od 7 do 14 lat, które odbędą się w terminach 11-15 sierpnia, pierwszy turnus oraz 18-22 sierpnia, drugi turnus.
Będą to z motywem przewodnim bilardowym, aczkolwiek będziemy wdrażali różne dyscypliny sportu. No, przede wszystkim cel jest taki, żeby zagospodarować czas dzieciom, żeby niekoniecznie ewentualnie tylko podwórko i ławka, ale mogli się tutaj czegoś więcej nauczyć, trochę precyzji, trochę różnych innych dyscyplin sportowych, gier sportowych. I tak jak powiedziałem, oprócz bilarda, snooker, piłkarzyki, tenis stołowy, badminton, bule, gry sportowe typu szachy. Mam nadzieję, że dzieci tutaj chętnie dla siebie coś fajnego znajdą. Więc serdecznie zapraszam przede wszystkim rodziców, jeśli nie zagospodarowali własnym dzieciom jeszcze czasu do południa, a pracują, to jest tu okazja, żeby to zrobić.
Po wakacjach młodzi adepci bilarda będą mogli uczestniczyć w szkółce organizowanej przez DSB. Zapisy odbywają się codziennie w Centrum Bilardowym w Lubinie w godzinach od 17 do 20.